Pewnie już wiecie, że straciłem setki złotych w Stumble Guys, żeby trafić jeden skin, coś specjalnego, tornado wodne. W tym odcinku udało mi się w końcu zdobyć ten skin jednym prostym sposobem, który musisz poznać. A bardzo zależało mi na tym skinie, dlatego że wiążą się z nim nowe mity, które dzisiaj sprawdziłem. Poświęciłem jakieś 2 do 4 godzin, żeby znaleźć mity, bo ten nowy wodny skin wcale nie jest taki nowy, jak się okazuje. I spoileruje on nowe skórki, a nawet nową mapę. Prawda jest naprawdę przerażająca, więc nie przewijaj tego filmu. A jeżeli kupujesz cokolwiek w Stumble Guys, to wpisuj kod ABRA raz na tydzień, żeby polski kod był najmocniejszy na całym świecie. Widzowie, zakręciłem pierwszą dziesiątkę i teraz jeszcze nie będę naciskał klawisza Escape. Potem już będę leciał totalnie z tym Escape'em, no bo naprawdę we wczorajszym odcinku zakręciłem ze 200 razy i w tym nie chciałbym, aby było podobnie, więc wszędzie klikamy pomiń i jak tego skina nie będzie, to naprawdę już chyba tutaj zejdę i umrę. Nawet nie wiem, czy do końca tej dyszki, słuchajcie, będę czekał. Być może nawet zaraz, w tym momencie będę klikał Escape, ale ej, tutaj dobrze ten bank oddał. Nie wierzę, że to zrobiłem. Serio, mamy tutaj kolejne 5000 klejnotów, czyli wydane jakieś kolejne 100 złotych. Oczywiście po co? Po to, żeby trafić ten nowy skin, ale teraz będę kręcił dziesięciokrotnie, po czym, słuchajcie, będę naciskał Escape. Popatrzcie, w tym momencie pach! Serio, nie wierzę, że naprawdę znowu to robię, ale może odblokowaliśmy w końcu tego skina. Ty, jest? LOL, mamy go! Ej, nie wierzę, że to się stało akurat w tym kręceniu! No nie, naprawdę, ten skin wygląda prześwietnie. Jestem ciekaw, czy to nie jest najwyższy skin w całej grze. No bo popatrzcie, on naprawdę jest potężny i ma serio ręce z kropel. Gdybym miał się z kimś założyć, zanim jeszcze poznałem rezultat, to wydaje mi się, że serio on będzie najwyższy. No i dobra, do tego celu, żeby go zmierzyć, oczywiście biorę mapeczkę Icy Heights, bo to na niej zawsze to sprawdzamy i... Oj, myślałem, że on jest większy. Wydaje mi się, że jednak... Te on ma nogi normalne? Co ty gadasz? Ej, on jak chodzi i skacze, to jest normalnie, a jak podwójna spacja, to patrzcie, co mu się dzieje, wiedzieliście o tym? Lol, ale padaka. Dobra, jak wysoki on jest? Nie, no on jest niższy od Rabbita, ale dla pewności jeszcze Rabbit Ridera sprawdzimy. Chociaż już tutaj w menu gry widzę, że on jest chyba wyższy. No dobra, słuchajcie, jego uszy sięgają ponad nick, czyli są faktycznie wyższe. Natomiast jak to ma w wypadku tego? Tak, słuchajcie, ten skin jest faktycznie wyższy. No ale nie jest aż tak fajny i wydaje mi się, że on do Block Dasha będzie perfekcyjny. No a kroki, no to oczywiście, że wodne, no bo jakie inne? Widzowie, teraz natomiast przyjrzyjmy się mitom, dlatego że tak, wydaje mi się, że to jest pierwszy skin w Stumble Guys, który naprawdę przypomina wodę. Popatrzcie, nie dość, że jest on wirem wodnym, to w dodatku ma jeszcze tutaj taką pianę i w tym miejscu, i w tym miejscu. Mieliśmy wcześniej takiego Squirta, który także był skinem wodnym, no ale musicie przyznać, że on się w ogóle nie umywa do tego. On serio wygląda zupełnie prawdziwie jak woda. No i jeszcze nie można zapominać o tym ziomalu. To był, słuchajcie, ziomek, który też wyglądał jak woda, Ale jest to skin deszczowy, który przypomina kształtem człowieka. Natomiast ten skin człowieka nie przypomina w ogóle. Znaczy, no ma te oczka ze Stumble Guys, takie typowe, no nie? Jak ten skin, czy jak ten, ale tak kształtem to w ogóle nie przypomina. I wydaje mi się, że to jest nowa epoka skinów i teraz wszystkie te skiny będą tego typu. A przynajmniej niektóre, bo zauważcie, już wcześniej był dodany taki Twister, który też był totalnie nietypowym skinem i właśnie chyba trochę na jego typ został stworzony ten Tidal Wave. To, co też warto, słuchajcie, tutaj zauważyć, to że pływają tutaj rybki, prawda? I pytanie, czy to jest jakiś easter egg, czy to jest mit, który miałby zwiastować, że na przykład będzie nowy skin ryby. To wygląda trochę szczerze jak rekin bardziej niż ryba, a już rekiny w Stumble Guys mamy. No bo popatrzcie, tutaj na przykład argentyński shark, mamy też oczywiście zwykłego megalodona, który się tak nazywa i kształtem on trochę przypomina to, co właśnie mamy tutaj. Natomiast tutaj się to nie rusza, jest to w dość słabej jakości. I tak jak w skinie Twistera można doszukiwać się różnych smaczków, bo tutaj na przykład kiedyś, tak mi się przynajmniej wydaje, był Barbie Token i to był trochę zwiastun tego, co będzie. Tak w wypadku tego skina nie wiem, czy brałbym jako to mit, no bo popatrzcie, serio to się nawet nie rusza. W ogóle, słuchajcie, jest ciekawy mit. Podobno ręce, słuchajcie, i nazwijmy to irokez tego skina są dokładnie takie same jak w wypadku skina Squirt, który jest kropelką wody. Mówię tutaj o tych właśnie rękach i o tym czymś na jego głowie. Więc możemy w sobie to sprawdzić. Moim zdaniem to może, słuchajcie, być prawda. Chodzi o te rączki i nóżki, więc uwaga, 3, 2, 1 i pach! Nie, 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 nie. Moim zdaniem, słuchajcie, to wygląda inaczej. Nawet jeżeli kształt się tam różni, no nie? Ale to nawet struktura się różni i kolor, więc mit jest obalony. Widzowie, przekonajmy się, jak ten skin w ogóle gra na Block Dash Legendary oraz jak gra tutaj emotka piłki do siatkówki, bo tego jeszcze nie testowałem. Znaczy, byłem raz tutaj z tą emotką piłki do siatkówki, ale nie robiłem pseudo takich testów. Natomiast tutaj widzę, że ten skin naprawdę jest gigantyczny, więc to będzie totalnie przerypana sprawa. Obejrzyjcie to do końca, bo z tego co wiem, w tym momencie, a to akurat ciekawe, podobno jest to drugi najrzadszy skin po influencerze w całym Stumble Guys, bo podobno nie tylko ja miałem takie problemy, chociaż czytając wasze komentarze widziałem, że na przykład niektórzy z was z kodem ABRA trafiali tego skina za drugim razem, co jest totalnie porąbane. W ogóle tutaj gramy, popatrzcie, na przykład z Oliwką, która, słuchajcie, jest naszym widzem. Jest tutaj też Kajfi czy pan Paweł, więc trzeba, słuchajcie, uważać, jeżeli naprawdę mamy zrobić rekord, to trzeba się naprawdę napocić, no nie? Wiadomo, na tutaj minucie 25 dopiero jakoś się robią te nowe klocuszki, ale wow, ale przeniknął tutaj chłop, no nieźle. Dobra, ja natomiast, słuchajcie, zmieniam się w piłę, tutaj przeskakuję i tą piłką do siatkówki będę musiał się dzisiaj ratować, naprawdę. Coś czuję, słuchajcie, wiele, wiele razy. Nie mam tutaj emotki buta, więc może być trochę przypałowo, ale poradzimy sobie może bez tego, a może sobie nie poradzimy, zobaczymy. Jestem super podjarany tym skinem, że mogę go testować, no nie, że w końcu mi się udało, chociaż wydałem na niego kilkaset złotych. I napiszcie mi w komentarzach, czy wy go macie, czy w ogóle próbowaliście go zdobyć, bo to akurat ciekawe. Dobra, patrzcie, robię tak i to... Wow!
No i powiedzcie, że ta emotka się nie przydaje. To było najlepsze, co ja widziałem w swoim życiu. Nie żartuję, słuchajcie. To było najlepsze, co widziałem w Stumble Guys. I ja cię kręcę! Przecież perfekcyjnie to wyszło. O nie, wywaliło nam kajfik. Ale ja to widziałem, ale straszny niefart, straszny niefart. To nie tak, że gość nie ma skilla, tylko naprawdę to był gigantyczny niefart. Dobra, tutaj przeskakuję sobie, chociaż ten skin jest wielkości całego bloku i naprawdę jestem zdziwiony, że on aż nie dotknął, słuchajcie, tego naprawdę. Dobra, tutaj uwaga, pum, pum. Okej, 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 dobra, tutaj się cofam. <gasps> Jaki to był fart, słuchajcie. Jaki to był fart! Tam milimetr mi został i bym nie wyrobił. I bym naprawdę, słuchajcie, nie wyrobił. Ja nie wierzę! Ej, serio! Tam nawet nie milimetr. Mniej niż milimetr. Co się stało, słuchajcie? Co się stało? Trzeba uważać, słuchajcie, z tym skinem, bo on jest tak porąbany, nie? On jest tak, słuchajcie, porąbany, że serio trzeba uważać i robić stoperan. Robimy stoperan, widzowie? A dawajcie. Ej, patrzcie na to, patrzcie na to. Wybierając tą piłkę mogę... Yo! Bez dotykania kolców w ogóle mogę tak od razu zrobić. Dobra, czyli tak, z tego tutaj, słuchajcie, na to. Tutaj sobie boczkiem przechodzimy, ładnie, pan Paweł też sobie tutaj leci oczywiście, wiadomo, wiadomo, no co. Pan Paweł by nie przeskoczył. Dobra, ja sobie tutaj lecę tak, okej, jest, słuchajcie, całkiem spoko. Tutaj robię sobie z tego na to, z tego tutaj na to, dobra. Ej, ta piłka naprawdę tak oddaje, słuchajcie, że ja nie mam słów, serio, ja nie mam słów. Przynajmniej póki co oddaje, bo zaraz może wcale nie być tak kolorowo, zaraz może się okazać, że będzie jakaś totalna kaplica. Jak przeniknął, ty ziomalu! No nieźle, naprawdę chłop teraz nieźle to zrobił. Dobra, patrz na to, zmieniam się tutaj w emotkę i tutaj sobie uciekam, dobra. O kurde, wywaliłem, o, przepraszam, nie chciałem, znaczy chciałem wywalić, ale nie go, tylko chciałem jakby po prostu, żeby wybuchło, ale na całe szczęście chłop się tutaj uratował. Dobra, czyli teraz tak, wskakuję tutaj na to, teraz zmieniam się w piłkę, tutaj robię sobie podwójną spację i let's go! Dobrze to dało, słuchajcie, dobrze dało. Tutaj widzę, że gość ma trochę tarapaty, ale chyba zasejwuje, co? Oj, zasejwował, leciutko. Dobra, tutaj w takim razie sobie tak przeskakuję, bez emotki piłki do siatkówki, bo tutaj nie było nawet takiej potrzeby, no nie? Tutaj no to standardowo już wiadomo, wiadomo. I teraz, oj, tutaj będzie trochę ciężej, chyba że polecimy sobie znowu, słuchajcie, boczkiem. A możemy w sumie polecieć bokiem, tak. Tutaj nie wszędzie w sumie trzeba używać tej emotki, no nie? Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, tutaj z tego na to, tutaj pum pum. O kurde, nie w bok, w bok, o yo! Natomiast teraz, słuchajcie, odbierzmy sobie misję, bo popatrzcie, teraz w tym tygodniu będą bestio dolary do odebrania. Niestety mnie to nie pociesza, dlatego że ja tych bestio dolarów mam naprawdę dużo. Teraz odbieramy ich sobie na przykład 20. I jasne, ja jeszcze nie mam tego mitycznego skina, więc oczywiście możemy sobie zakręcić teraz 300, pomijać sobie tutaj to, chociaż zobaczmy, ile teraz będziemy w ogóle mieli duplikatów w banku, bo ja tego nie sprawdzałem naprawdę dawno. A tutaj patrzcie, zaraz będzie tysiaczek, o kurde! No dobra, no to uwaga, pomijamy to i dawajcie, przebijamy tysiaka, a już sprawdzaliśmy, że 1000 daje chyba 120?
Czy coś takiego, więc całkiem sporo. Dobra, to jeszcze nam nie da. I teraz będziemy przebijać, słuchajcie, kategorię 1000, a przynajmniej tak mi się wydaje. A jeszcze nie, bo dostajemy czwórę, a z tego się cieszę, bo brakuje nam w tym momencie, słuchajcie, jeszcze 51, więc nie aż tak hardkorowo dużo. Natomiast teraz będzie faktycznie, słuchajcie, cały ten bank. No bo popatrzcie, mamy tutaj plus 60. O, już się bałem, że nie będzie, ale jest! Ostatni szczebel w banku zachowany. No i teraz, słuchajcie, tak naprawdę to mógłbym nacisnąć równie dobrze klawisz Escape i uwaga, właśnie to robię. I zanim zobaczę, ile tam odłamków jest, to teraz sobie jeszcze podbieramy tutaj ładnie, pięknie jedna nagroda, ładnie, pięknie druga nagroda. A teraz wchodzimy w dostosuj, zjeżdżamy na dół i ile nam tego brakuje? O kurde! Sypnęło! Sypnęło, jak nacisnąłem Escape, bo teraz brakuje nam 39. To w takim razie dawajcie, zrobimy znowu... Oj, nie to koło. Tutaj zrobimy znowu, słuchajcie, 300 i kilka zobaczymy, a potem znowu nacisnę klawisz Escape, żeby zrobić sobie taką loteriadę. Let's go. Dobra, klikam klawisz pomiń. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 bo może jutro byśmy użyli tego mitycznego skina, to mogłoby nam się udać. Nie, tego też nie chcę. Pomijamy, pomijamy. Dawaj mi mityczne. Ja wiem, że na to jest 10% szans, no ale ja nie proszę o tą 50. Ja proszę o dziesiątkę, nawet czwórkę, nawet tymi czwórkami moglibyśmy powoli do przodu się też zbliżać. No nie, no bo patrz, dobra, naciskam klawisz Escape i teraz uwaga, wchodzę w mityczne i ile nam, słuchajcie, tego sypnęło? Sypnęło nam nic. Dobra, ja mam, słuchajcie, nerwy ze stali dzisiaj chyba, więc jeszcze raz to zrobię i uwaga, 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 co my tutaj trafimy, co my tutaj trafimy? 15, no to potężnie, słuchajcie, no to 15 akurat mocno oddaję. Dobra, zobaczmy, ile teraz będziemy, słuchajcie, mieli w tym banku duplikatów i potem znowu naciskam klawisz Escape, bo serio jestem mega ciekaw, jak to będzie. Okej, tutaj jest 775 tysięcy. No nie gadaj, że już kolejny robimy 1000! O kurde. Naprawdę robimy kolejny 1000. Dobra, naciskam klawisz Escape. W takim razie straciliśmy jakieś 1000 bestiodolarów. A tutaj ile duplikatów? Oj, widzowie, brakuje nam już tylko 31. Widzowie, ten skin jest w 100% z wody, dlatego teraz lecimy po autentycznie mój rekord, czyli 180 fal na tym niekończącym się block dashu. To może być trudne, dlatego że poruszanie się tym skinem jest dziwne, bo nie ma animacji chodzenia, on ma animację po prostu przesuwania się. W dodatku on jest naprawdę spory, więc nie do końca wiem, jak się przy nim zachować, ale nauczyliśmy się jednego bardzo pomocnego triku, a mianowicie, że jak zrobię tak, to mogę potem przeskoczyć przez ścianę i to może mi naprawdę dzisiaj pomóc. Gramy, słuchajcie, z Bezbekiem, z którym w ogóle robiłem wiele razy stopery na legendary Block Dashu i on mega ogarnia, a Kazik także, słuchajcie, nubkiem na pewno nie jest, więc trzymajcie mocno kciuki. Serio, tak do setnej fali to jeszcze nie będę się stresował, to jeszcze będzie całkiem w porządku, no nie? Natomiast potem już po tej, słuchajcie, setnej fali może być naprawdę dość mocno stresująco, bo serio, ile razy mi się już zdarzało mieć 120 falę, 130, czy nawet taką, nie wiem, 105, I wtedy odbijałem się jakoś niefartownie od kolców i była totalna kaplica. Dlatego teraz full skupienie i nie zdziwcie się, że nie robię jakichś dyrdymałów, dziwnych trików, odbić od kolców. Znaczy, będę robił, ale nie przy każdej fali, bo naprawdę się stresuję, serio. Liczę na to, że uda nam się, słuchajcie, dzisiaj pobić mój rekord w końcu, dlatego że on jest niepobity przeze mnie od, nie wiem, 2 miesięcy jakoś, a to jest totalnie bekowe, no bo kurde, ja 2 miesiące temu na pewno byłem trochę gorszym graczem i w dodatku nie miałem emotki piłki do siatkówki, więc let's go, widzowie, let's go! Tutaj, słuchajcie, tego właśnie muszę się wyuczyć, wyskilować, żeby zawsze to idealnie, słuchajcie, przeskoczyć. Dobra, tutaj lecimy tak, tutaj lecimy oczywiście na sam start tak. Zawsze się bardzo stresuję przy tych klockach, dlatego że tutaj, słuchajcie, są te jump glitche, czyli że staję na klocku, nagle jestem w środku klocka i nie mogę przeskoczyć, więc naprawdę, słuchajcie, się giga stresuję, ale damy radę. Powiedziałem chłopakom, a raczej poprosiłem ich, aby oni nie emotkowali, ja też nie będę emotkował, żeby oni się między sobą też nie, słuchajcie, nie klepali, żebyśmy naprawdę mieli jak najłatwiejszą drogę po te 180 fal, a może i więcej, bo mniej więcej od jakiejś setnej fali to już przyspiesza na tyle, słuchajcie, szybko, że mogą być potem tarapaty, jeżeli ktoś kogoś zablokuje, czy trzeba będzie sejwować i tak dalej. Dobra, my tak czy inaczej, słuchajcie, w tym momencie robimy sobie 19 falę. Dobra, słuchajcie, tutaj nadjeżdża nam 20 fala, więc dawa... O kurde. O kurde, o kurde, o kurde, dobra. Z tego tutaj na to, z tego na to, o yo! Ej, dobra, nie zauważyłem, słuchajcie, tej jednej wielkiej dziury i naprawdę już było blisko, abym odpadł na 20 fali, co? No nie świadczyłoby najlepiej o moim skillu w Stumble Guys, co? Dobra, słuchajcie, teraz się zmieniam w tą piłę i ajajaj, kurde, dlaczego, słuchajcie, tego nie przeskoczyłem, to tego, słuchajcie, nie wiem. Ale tutaj za to lecę i tutaj siup i siemano. Dobra, o, był jump glitch, już był pierwszy jump glitch, więc zaczynamy, słuchajcie, dość nieźle, że tak powiem. Ale dobra, tutaj, słuchajcie, zrobimy sobie tak, z tego sobie zrobimy tutaj tak i dobra, póki co skin wodny oddaję. Jak najbardziej, słuchajcie, jestem z niego zadowolony, więc uwaga, robimy tak, tak i tutaj tu, pa, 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 pa. Dobra, trzeba, słuchajcie, w ten sposób przeskakiwać, ewidentnie, będzie mi, słuchajcie, po prostu łatwiej, czyli tak i tutaj, tutaj, dobra, okej, spoko. Przez to chyba jesteśmy w stanie uniknąć jump glitcha, chociaż to nie jest tak, że ja mam pewność. Słuchajcie, ja teraz pobijam swój rekord, ale jeszcze nie testowałem tutaj emotki piłki do siatkówki tak idealnie, na absolutnie wszystkim. Nie, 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 nie. Ja jeszcze nie mam do niej w 100% zaufania, ale musimy, słuchajcie, cisnąć, no nie? Jeżeli to ma mi gwarantować, że nie będzie jump glitcha na tych potrójnych schodkach, no to po prostu trzeba z tego korzystać, słuchajcie, i tyle. Dobra, takie bloki możecie dawać. Serio, ja je naprawdę lubię, bo dzięki temu moglibyśmy zrobić aż 180 fal, tak wiecie, no bez problemu, no to bym, słuchajcie, przetrwał. Yo, gdzie on ma, słuchajcie, to coś, no nie? Gdzie on ma tą sukienkę? Co za skin, słuchajcie, patrzę na to.
Co za skin, ale to jest golas straszny. Dobra, rozbijesz to, byczku. Dobra, dzięki za rozbicie. Tutaj sobie tak przechodzę, okej. I jest 34 fala, słuchajcie, już za moment. Dobra, tutaj w takim razie robimy tak, robimy tak i tutaj tak. Dobra, idealnie, słuchajcie, starcza czasu, żeby właśnie wskoczyć na ten trzeci klocek, więc być może naprawdę ta emotka będzie mi ratować dzisiaj tyłek. Nie wiem, zobaczymy, słuchajcie, jak będzie jakaś naprawdę trudniejsza sekwencja, już taka przyspieszona i tak dalej. Może się serio okazać, że to będzie emotka absolutnie mojego życia, więc dawajcie, let's go inio bambinino. Dobra, czyli tak, z tego na to, tutaj z tego na to i tutaj pum pum. O kurde, ale przyspieszyło. Trzeba uważać, żebym ja za szybko tego nie zrobił, żebym nie wpadł właśnie w lasery, słuchajcie, bo ostatnio jak próbowałem robić rekord, to chyba Kazik, z którym właśnie gramy, chyba tak wpadł do laserów, że zmienił się w emotkę i za bardzo go odepchnęło i naprawdę wpadł w lasery. Jakoś tak to było. Chyba że pomyliłem osobę, ale kumacie, co mam na myśli, no nie? Więc naprawdę wyjątkowo trzeba uważać, bo ona jeszcze jest za nowa, ta emotka, żeby jej w 100% zaufać. Dobra, lecę sobie tutaj na to, tutaj sobie na to i tutaj sobie na to. Już mamy 43, słuchajcie, falę, więc naprawdę jest całkiem nieźle. Dobra, tutaj lecę w taki totalnie standardowy sposób. Dobra, tutaj mnie totalnie wystrzeliło. Tutaj, słuchajcie, chłopaki pewnie rozbiją. Dobra, tutaj z tego ładnie, pięknie na to. Super, 45. fala, więc zaraz, słuchajcie, będzie ten taki zwykły, podstawowy stoper, no nie? Więc trzeba, słuchajcie, tutaj uważać idealnie. Ej, w ogóle ja jestem w tym samym kolorze co bloki, słuchajcie. Więc to może, słuchajcie, coś zmieniać. Może nie, a może tak. Ciężko, słuchajcie, mi teraz powiedzieć, ale no, kto wie, kto wie, może ten kolor, słuchajcie, to jest jakieś totalne szczęście w Stumble. Gajajajajajajajaj, stoperan! Słuchajcie, jeszcze jedna fala i będzie stoperan, więc dawaj, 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 jedna fala. Okej, słuchajcie, i w tym momencie mniej więcej byłby stoper na zwykłym block dashu, ale my jeszcze chcemy, uwaga, to zabrzmi źle, ale 3 razy tyle, rozumiecie to? My chcemy jeszcze 3 razy tyle, ja cię kręcę, ale jazda! To by nam dało wtedy 200 falę, więc no już nawet całkiem ciekawy wynik by to był, powiem szczerze. Przynajmniej jak na mnie, ja wiem, pewnie każdy z was ma rekord 1500, 100, 900, ale ja mam rekord 180, więc musicie to po prostu uszanować, że ja się będę jarał z mniejszej ilości fal. No właśnie, za wcześnie skoczyłem i tutaj mogły już być, słuchajcie, tarapaty. Serio, mogły być tarapaty. Trzeba naprawdę z większym szacunkiem do tego podchodzić. Ewidentnie, tak mi się wydaje. Dobra, z tego na to i tutaj z tego na to. O kurde, a tutaj za mały szacunek miałem i prawie mnie odbiło tam, wiecie, w dół, no nie? Więc naprawdę to trzeba idealnie, słuchajcie, wyczuć. Dobra, tutaj już perfekcyjnie, widzicie, bo niebieskie klocki. Jak niebieskie, to oddaję, to oddaję od razu, oddaję. Po! Oj, yo, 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 yo. Ej, ale fajnie pasują te kroczki do tego skina, co? Mam takie wrażenie, naprawdę. Pum, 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 pum. Dawaj, dawaj, lecimy, Bex. I dawaj tutaj Kazik. Dobra, nie psujcie mi tutaj tylko bloczków. Zaraz będzie 60. fala. No to co? Lecimy, widzowie, po 69.
Dawaj, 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 dawaj. O, dobra, dobra, te bloczki nawet lubimy. Co prawda one są trochę stresujące, ale tutaj wszystko zależy ode mnie, a nie od tego, czy na przykład będzie jump glitch, więc ja je nawet całkiem sporo lubię. 62. fala. Dobra, to co? Odbijmy się jakoś, słuchajcie, ładnie, pięknie. Yo! Ale golas! On wygląda jak jakiś kabanos, słuchajcie, tylko że wodny. Serio, jak on nie ma tej sukienki. O, odpadł od nas gazik! No dobra, no to teraz bezbek. Naprawdę musisz się full skupić. Ja wiem, ty na pewno jesteś lepszy w Stumble Guys ode mnie. Ale ile razy była sytuacja, że ktoś się bawił, chciał coś udowodnić i potem z tych pro playerów odpadł. Więc mordo, ty lepiej uważaj, naprawdę. Musimy się full skupić. Mam wrażenie, słuchajcie, że ten skin naprawdę oddaje. Serio, to może być tylko moje takie wrażenie złudne, dlatego że ja dawno nie grałem tego Endless Block Dasha niekończącego się z takim, wiecie, zamysłem, że będziemy lecieć stricte na totalny rekord i że mamy ziomala, który mi po prostu nie będzie przeszkadzał i tak dalej. I teraz przebijamy, słuchajcie, falę 69! Let's go! Jest to jakiś taki dla nas kamień milowy, prawda? Kolejnym kamieniem milowym jest powiedzmy setka. Taki, wiecie, setna fala to już naprawdę całkiem sporo, a potem 120. I po 120 to już zaczynają się naprawdę niezłe jaja, bo raz, że jest szybko, no nie, bo te fale przyspieszają, to dwa, już jest spory stres, bo jest z tyłu głowy, że ej, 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 zaraz może być rekord, nie? Trzeba się full przypocić, full, słuchajcie, sfokusować, może tak być, więc uwaga, full fokusik, póki co 75. fala, słuchajcie, zaraz będzie, czyli jeszcze 25, słuchajcie, i będzie setna. Dobra, dobra. No co